University of Tokyo, Harvard, Oxford, UCLA to jedne z najbardziej szanowanych uczelni na świecie. Co sprawia, że cieszą się one aż tak wielką renomą? Na pewno ogrom doświadczeń, wspaniali wykładowcy, a także bogata historia oraz tradycje. A Państwo możecie z tego wszystkiego już teraz skorzystać. Dzięki działalności Biura Zarządzania Projektami Unijnymi pracownicy AWFiS mogą odbyć staż na wybranej przez siebie zagranicznej uczelni. O szczegółach opowiedział nam koordynator projektu Internacjonalizacja Uczelni Kamil Koniuszewski.
Celem projektu jest wzrost kompetencji u minimum 28 dydaktyków w zakresie stosowania innowacyjnych technik nauczania. Cel ten chcemy osiągnąć poprzez wysłanie naszych dydaktyków bądź pracowników naukowo-dydaktycznych na zagraniczne staże dydaktyczne, co wpłynie, mamy nadzieję, na wzrost potencjału uczelni w tym zakresie. Kryteria, które należy spełnić, to stosunek pracy z uczelnią jako pracownik dydaktyczny bądź jako pracownik naukowo-dydaktyczny, a także należy zadeklarować chęć prowadzenia zajęć, czy to w projekcie Internacjonalizacja, czy Oliwska Kuźnia Olimpijczyków. W ramach projektu oferujemy pomoc w finansowaniu zarówno kosztów podróży, jak i kosztów pobytu. Wszystko to jest regulowane w stosownych rozporządzeniach ministra pracy dotyczących delegowania pracowników na podróże zagraniczne, a także w regulaminach związanych z realizacją tego zadania, które dostępne są w naszym biurze. Aby rozpocząć wszelkie działania związane z realizacją zagranicznego stażu dydaktycznego, trzeba najpierw zgłosić się do naszego biura, Domont pokój 19, po to, żeby dowiedzieć się wszelkich szczegółów związanych z formalnościami. Potem inicjatywa leży po stronie samego dydaktyka, który musi znaleźć miejsce na świecie, do którego chciałby pojechać, tam skontaktować się z osobą, która będzie jego opiekunem stażu, poddać się także procesowi ewaluacji i monitoringu, który prowadzimy tutaj na miejscu, a po powrocie wszystko rozliczyć, no i cieszyć się z korzyści, jakie ten wyjazd przyniósł.
Rozmawialiśmy także z profesorem Tomaszem Frołowiczem, który jest osobą odpowiedzialną za ewaluację efektów przebiegu staży.
Sama idea podróżowania po to, żeby gromadzić doświadczenia, oczywiście nie jest żadną nową ideą. W środowisku akademickim jest na pewno znana. Pamiętam sytuację, kiedy mój kierownik wysłał mnie na staż dydaktyczny na inną uczelnię, nie za granicę, w kraju.
I do tej pory, choć było to bardzo dawno, myślę, że cały czas jeszcze jakoś dyskontuję tamten okres kilkutygodniowego pobytu na innej uczelni, przyglądania się, jak oni organizują proces kształcenia. Z perspektywy osoby wyjeżdżającej to jest na pewno szansa po pierwsze na osobisty rozwój. Rozwój jako nauczyciela, poznaje inne środowiska, a także daje się poznać. Oprócz tego, że sama się rozwija, to także osoby, z którymi się kontaktuje w uczelniach, do których wyjeżdża, też zaczynają rozpoznawać taką osobę. To niewątpliwie w dorobku życiowym jest fajne doświadczenie. Z kolei uczelnia jest tym bogatsza, im ma lepsze kadry. Jeżeli by potrafiła spożytkować ich doświadczenia, to super, no ma szansę rozwijać się dzięki temu uczelnia. Uczelnia w ramach kontaktu z innymi ośrodkami akademickimi, na przykład w ramach programu Erasmus, także gromadzi pewne doświadczenia. Przywożą je studenci, którzy wyjeżdżają i kształcą się gdzie indziej. Szanse są na pewno duże i o tym, czy one zostały spożytkowane, będziemy mogli powiedzieć za kilka lat, za 2 lata być może, jak doświadczenia tego liczniejszego grona osób, które jeszcze nie wyjechały, a wyjadą, zostaną szerzej upowszechnione na naszej uczelni. Myślę, że wielu pracowników powinno czuć wewnętrzny przymus, żeby z tego skorzystać. To jest okazja. To jest okazja i nauczyciele powinni czuć w tym dużą szansę na swój rozwój.
Udało nam się również porozmawiać z doktorem Tomaszem Grzywaczem, który odbył już staż na zagranicznej uczelni.
Na stażu byłem w Colorado Springs w USA. Głównie ze względu na to, że bardzo interesowały mnie problemy natury badawczej, które tam są prowadzone. Właściwie jest to uznawane za mekkę treningu hipoksyjnego, czyli w treningu w warunkach niedotlenienia wysokościowego. Staż był dosyć krótki, aczkolwiek bardzo intensywny, bo między innymi podczas mojego pobytu tam, w sumie tam spędziłem tydzień, łącznie tam z dolotami trochę więcej, około 10 dni, ale generalnie dlatego intensywny, bo w międzyczasie odbywał się także właśnie ten coroczny, właściwie co dwuletni zjazd dotyczący treningu hipoksyjnego. W związku z tym właściwie możliwości wymiany doświadczeń miałem od godziny 8 rano do prawie 18, czy czasami nawet 20 po południu, nie licząc oczywiście rozmów kuluarowych. Kontakty właściwie utrzymuję do tej pory z większością ludzi, których tam poznałem, między innymi właśnie z profesorem Wilberem, którego staram się też w ramach OKO zaprosić do nas tutaj na staż wizytujący. To, co w tej chwili jest ważne, to nie tylko wymiana informacji i samej wiedzy merytorycznej, to w tej chwili przez internet można właściwie odbywać na bieżąco siedząc w domu. To, co jest ważniejsze, to chyba kontakt bezpośredni z ludźmi, z którymi potem się spotykamy na świecie i to przy okazji różnych projektów, zarówno badawczych, jak i dydaktycznych.
No, oprócz samych spraw towarzyskich, czysto przyjaźni czy znajomości, miłych spędzonych chwil, to rzeczywiście znacznie łatwiej potem jest uzyskiwać dalsze kontakty czysto zawodowe. Istnieją dalsze możliwości wyjazdu. Nie zawsze to musi być współfinansowane przez nas, w związku z tym bardzo często ludzie ze Stanów także szukają kontaktów w Europie, żeby wymieniać doświadczenia i także, żeby mogli przyjeżdżać tutaj. W związku z tym daje to naprawdę nieograniczone pole możliwości. Im ta sieć kontaktów się bardziej rozrasta, tym mamy większe możliwości na wymianę doświadczeń oraz wymianę także potencjału ludzkiego. Doświadczenia, które tam zdobyłem, także pomogły mi w pewnym sensie wykorzystać to na polu naukowym i w tym roku udało mi się wygrać w konkursie ministerialnym i zdobyć grant na badania naukowe dotyczące właśnie projektu badań hipoksyjnego i suplementacji witaminą D3.
Jak widać, program stażowy jest to bardzo ciekawa propozycja dla pracowników uczelni chcących poszerzyć swoją wiedzę oraz umiejętności, a także wymienić doświadczenia z pracownikami zagranicznych uczelni. Jest to również niesamowita okazja do nawiązania bezcennych międzynarodowych kontaktów, a także szansa na zwiedzenie ciekawych zakątków świata. Ktoś kiedyś powiedział, że każda niewykorzystana szansa jest jak szuflada doświadczeń, której nie otworzyliśmy. Najczęściej w obawie przed jej zawartością. Dlatego zachęcam Państwa do otwierania każdej napotkanej na swojej drodze szuflady. Tym samym zapraszam do odwiedzenia Biura Zarządzania Projektami Unijnymi oraz do skorzystania z tej wspaniałej możliwości.